No cześć, witajcie w części drugiej partu, no, znaczy odcinka pierwszego. Tak, widzicie, już wszystko zrobiłem, cały dom już jest zrobiony. A to dlatego, że nagrywałem część drugą, ale mi się źle nagrała. I no, muszę zacząć od skończonego domu. Już. No to w tym parcie drugim zrobimy sobie... Aha, to muszę włączyć, nawet tego nie używałem. Zrobimy sobie kopalnię. Chociaż spróbujemy zrobić. Tylko kobla nie mam chyba. Tu jest, tu, tu. Nie, nie ma. No to trzeba sobie wykopać trochę. Sobie jedzonko. Miecz. Dobra. I trochę dirt. Na razie nawet... Gdzie tu by zacząć kopać? Pójdziemy gdzieś tutaj. Łopaty nie wziąłem, aj. Dobra, już jest. Sobie zaczniemy kopać tu. To będzie podwójna. Dobra, kopiemy. O! Jest to, co chciałem. W końcu węgiel znaleźliśmy. Tak długo go szukałem. Dobra, zjedzmy sobie coś. Bo głodny jestem. Jeszcze tylko jakbyśmy żelazo sobie znaleźli. To by było bardzo dobrze. <clears throat> A dobra, jeszcze kopiemy. Zrobimy sobie może pochodnie. Się przydadzą. Tak. Niedługo, już chyba w drugim odcinku, zrobimy sobie farmę zboża <clears throat> i tych różnych. Stracimy całe kilo wtedy. Skończymy kopać. Ale zawsze już będziemy mieli coś zrobione. Zobaczę zaraz, na którym poziomie jesteśmy. 48. Nie. Ma zawsze coś. Zejdziemy na poziom 15 i wtedy będziemy dopiero kopać. Dobra, skończył nam się kilof. Do domu. Tutaj zrobiłem sobie później farmę. Albo no może i nawet teraz jest. Mamy nasionka. Szkło może też być. Płotki 4. Deski, jakoś to zrobimy. A motykę trzeba zrobić.
Idziemy robić swoje... A mam dwa wiadra, bo przecież znaleźliśmy spawner zombiaków. Dobra. Zjemy sobie chlebek. Nie, to na razie nie. I teraz zrobimy tak. To na razie niepotrzebne. Cobblestone, płotki, szkło. Dobra. Tu będzie wyjście. Zrobimy sobie 3, 4, 5, 6. 6. To drzewo się zetnie. Tak. Aha. Płotki mi potrzebne. Też są. Się przespać. Coś oświetlimy później ten nasz dom. Trochę ciemno jest. Aj, jeszcze dwa płotki. A to może zrobimy tak. Aj. Dobra, ręką to rozwalimy. Już po kilof nie będę szedł i robił. Tylko tak rozwalimy ręką. O, i teraz jest fajnie. Tu będzie cobblestone. Dobra. Teraz bierzemy swoją motykę.
Nasionka. O, dobra, później będziemy robić to. Jeszcze tylko trzeba trochę płotków zrobić. Tyle starczy. Dobra. 8 sztuk. Przejdziemy. Tak, tak. O, i oświetlimy to trochę. Dobra, jak dla mnie jest bardzo fajnie. Bardzo fajnie to wyszło. Teraz zrobimy sobie to. Sorry na chwilę. Dobra, ja już jestem z wami. Cięcie zrobię, bo ktoś mi wszedł do pokoju. I zrobimy jakoś, żeby to fajnie wyglądało. O, położymy to tu. Aj, nie mogę. I... <laughs> Źle znowu. Dobra. To to rozwalimy. I tamto też będę musiał. No. Dobra. I to też już rozwaliłem. Dobra. I co by teraz zrobić? A zrobimy sobie jeszcze jeden kilof. I pójdziemy robić naszą kopalnię. Tutaj, dobra. Mamy kilof. Idziemy sobie tu. I kopiemy. Dobra, sorry cięcie, <laughs> znowu. Dobra, ja już jestem z wami. Znowu mi ktoś wszedł do pokoju. A mówiłem, że nagrywam, ale dobra. Nieważne. Kopiemy dalej.
Tak. Coraz dalej jesteśmy. Niżej, sorki. No ale dobra. Tak, tutaj, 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 tutaj. Tu, tu, tu. Kurde, jakieś klatki mam. Nie wiem czemu. Później to wszystko ładnie schodami zrobię. No ale to w swoim czasie. O, jest żelazo. Bardzo ładnie. I już mamy na pewno na kilof. Dobra. Świetnie. O, znowu węgiel. No dobra, wykopię ten węgiel i będę powoli kończył ten odcinek. Taki drugi. W następnych odcinkach dopiero będę się już rozkręcał. Będzie fajniej. Jeżeli nie umrę, oczywiście, nie zginę. Dobra, wykopmy ten węgiel i kończę odcinek. Tutaj. To. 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 Kurde, dużo tego. Ale dobra, już mam. A nie, jeszcze. Dobra, już mi się kilof nawet to muszę zapamiętać, że to tutaj. Nawet będzie dziura, ale dobra. To już koniec, dobra. Ja się z wami żegnam już. To był druga część pierwszego odcinka z serii Hardcore z Shadowem. No, w tym odcinku byliśmy w kopalni i zrobiliśmy farmę zboża. Mini. Farmę zboża. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. A ja się z wami żegnam. Nara.